Witam was. Cieszę się, że jesteście punktualnie. Ty miałaś wczoraj przyjść z matką.
Nie mam matki. Mogę przyjść z córką.
Dobrze. Słucham.
Czy mógłbym wyjść do toalety?
Wczoraj byłeś.
Byłem.
A zresztą ty to możesz iść.
Albo nie, już nie pójdę. No. Już nie chcę.
Siadaj. Będziemy prawdopodobnie mieli inspekcję. Chciałbym, żeby to wypadło tak, jak należy. Żeby nie było wstydu przed panami z kuratorium. Więc dzisiaj zrobimy sobie taką wprawkę w nowe czasy. Możecie zadawać pytania, ja wam będę szczerze odpowiadał, żebyśmy wszystkie kwestie mieli omówione, jak przyjdzie pan wizytator.
To już można?
Proszę bardzo, słucham.
Można już. Panie profesorze, jak to było z tymi bandami tuż po wojnie, ale, ale tak naprawdę?
Siadaj. No cóż, bandami? No więc bandy walczyły z, oddział, z oddziałami, które okazały się bandami. No bandy były oddziałami naszymi, a bandy, oddziały na, na pasku komunistycznym były bandami, no i wygrały bandy, to znaczy przegrały bandy, a przez długi czas uważano, że wygrały. I później to się trochę zmieniło. Słucham.
A czy mógłby pan nam tak coś poważnie powiedzieć o prezerwatywach?
Prezerwatywa nie jest dobrą rzeczą, bo sobie wyobraź, że ktoś ci nakłada na głowę taki gumowy kapturek, zaciska i ty się dusisz i umierasz. My nie chcemy, żeby nikt umierał. Ale ten kapturek może cię ochronić przed śmiercią, mimo że cię zadusi. Bo wirusy i mikroby, choroby straszne, które wynikają, chro- chroni prezerwatywa. Czyli trzeba używać, uważać ostrożnie bardzo i jest to bardzo ciekawy temat. No.
To ile w takim razie aktualnie w tych czasach wynosi pierwiastek z czterech?
A co to znaczy aktualnie? Dlaczego aktualnie? Pierwiastek z czterech to jest pierwiastek z czterech, prawda?
Ale my mamy książkę z osiemdziesiątego piątego roku, gdzie jest napisane, że to dwa.
No, z osiemdziesiątego piątego to to Z czterech jest, jest dwa czy sześć, nie wiem, po prostu nie dyskutujmy teraz może. Będzie nowy podręcznik, będziemy wiedzieli, ile jest pierwiastek z czterech. Bardzo proszę nie korzystać ze starych pomocy i ze mną nie dyskutować. Jeżeli macie poważne pytania, to rozmawiajmy poważnie, a nie o pierwiastkach ze starych książek. Do widzenia.